Transakcje to zbiór operacji na bazie danych, które stanowią całość i muszą być wykonane wszystkie albo żadna z nich. Izolacja transakcji. Instrukcje wykonywane podczas transakcji nie mają wpływu na stan danych w bazie. Dopiero po zakończeniu transakcji użycie polecenia commit następuje trwała modyfikacja danych. Wyzwalacze wykonują akcję na pewne zdefiniowane zdarzenie, które jest związane z konkretną tabelą i co się z tym wiąże, również bazą danych. Wyzwalacze są uruchamiane automatycznie. Funkcje w J S tworzymy podobnie jak w C plus plus, z tym, że nie musimy deklarować ani typu zwracanego przez funkcję, ani typu argumentów. Funkcja w języku J S to jedno lub więcej poleceń zgrupowanych w całość przy pomocy nawiasów klamrowych. Eee, koniec, po prostu koniec, po prostu jedziemy na real life i gramy, po prostu nagrywamy, bo tu była naprawdę przerwa. Jedziemy! Aaaa! A brutalności zadość. Siemanencja, tutaj remixis i witam was w kolejnym odcinku z real life na krainamc kropka p l. Po oczywiście miesięcznej przerwie spowodowanej wiadomo tym, co widzieliście po prostu wcześniej. Yy, po prostu się zająłem bardziej szkołą i tym, co jest po prostu ważniejsze akurat w tym momencie. No i co? Po prostu pod poprzednim odcinkiem wbiliście tutaj sto dwie łapki w górę, przy czym jeszcze jest duży odsetek łapek w dół. Yy, to jest raczej dość uzasadnione, yy, ta przerwa, ale mimo wszystko i tak chcecie dalej tą serię, bo tam widz-, widzę jakieś dwa tysiące wyświetleń. I dzisiaj tak mniej więcej pokażę, co, jak, jakie nowości się pojawiły przez ostatni czas i czy w ogóle się pojawiły, no, od, no właściwie przez cały wrzesień. Jakby nie było, we wrześniu nie było żadnego filmiku. Pozdrawiam tutaj donatorów, to jest Pan Ananasik, Huzard dwa cztery zero siedem, Minecraft P I Y T, Maciek z jeden, Pixel T M, Hubert pięćset pięć, Polish Szakal, Stach Track jeden dwa trzy, Okifoki, mister Jackson dwadzieścia pięć i Adrian dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dziewięć i ci wszyscy, którzy używali i kupowali cokolwiek w moim sklepie. No dobra, już więcej nie będzie co przedłużać, tylko po prostu zaczynajmy! Zrozumcie mnie, moi drodzy, bo ja drugi raz to nagrywam, bo poprzednim razem nie nagrało się audio. Zrozumcie, jeżeli coś będzie trochę sztuczne. No dobra, co się ogólnie zmieniło? Zmienił się troszeczkę wygląd mojej rezydencji, troszeczkę nawiązując do takich właśnie yy, typowo rezydencji zrobionej ze śniegu. Też spróbowałem śniegu i też odmieniłem zupełnie moją rezydencję. Wieża jest doświetlona i rezydencja, mm, jakby nie było, też jest tak samo doświetlona, ale jest troszeczkę inny wygląd. Ym, nie jest tutaj takie wystające jakieś kamienie z fundamentów, tylko normalnie to jest zmieszane z ziemią, przecież jakby nie było, jakimś fundamentem jest właśnie to tutaj taki, taki, taki kamień. Marchewki coś nie rosną, nie mam pojęcia dlaczego. No i ogólnie tak wygląda tył. A jak ta piękna rezydencja wygląda w środku? Napis jest cały czas ten sam i się zmieniły trochę poddasze. Ściany oczywiście wiadomo, troszeczkę bardziej jaśniej jest teraz w tym, w tej rezydencji. Hmm, torty zniknęły. Winda jest oczywiście to samo, wieża te, też tak samo jak tam było. E, jak wejść tutaj do tego sklepu, bo teraz oczywiście sklep, wiadomo, wchodzimy sobie teraz tylko i wyłącznie windą. Zresztą zaraz wam pokażę, co się nam stanie. Trzeba nacisnąć shift, obrót w tył, do przodu I shift i jesteśmy w sklepie. Przejdźmy się na dół, bo się trochę zmieniło tam. Jak widać, zmieniła się trochę piwnica, nie mamy teraz tu takiego staroświeckiego kamienia, tylko jest teraz bardziej kamienne cegły i wyglądają one znacznie bardziej yy, normalnie, o, tak bardziej współcześnie trochę. Jakaś tam piwnica, jakiś magazyn, o. Proszę, tutaj dodałem jeszcze dodanie do działki w celu użycia kowadła, taka oferta w moim sklepie, tysiąc za trzydzieści sekund, zapraszam. Mam tutaj oczywiście magazyn, który jest przeszklony, yy, można zobaczyć, co ja tutaj ogólnie robię, na to pozwalam, natomiast wejść już nie za bardzo. Yy, co w donatach? W donatach mamy jakieś tam różne bruki i żwiry, które są niby, jakby mówiąc, śmieciami. I ogólnie bardzo fajną rzecz dostałem w donatach. Dostałem książkę, w której był link i ten link był po prostu do jakiegoś obrazka. Możecie zobaczyć, jaki tutaj obrazek jakiś na shaderach zdobyłem. I, i bardzo fajny pomysł po prostu na donatach. Oczywiście pozwalam. I to nawet bardzo fajna rzecz. Mogę, mogę nawet pokazać takie właśnie donejciki na odcinku, jeśli będzie kiedykolwiek jeszcze dwunasty. No, a w skrzynkach co się zmieniło? W skrzynkach raczej yy, to jest to samo, tutaj troszkę poukładane, nie poukładane również, mniej poukładane. No to się już takich rzeczy nie zdobywa, surowców się trochę mało, no książki jakieś tutaj są, bo za bardzo czasu teraz nie ma, yy, nagram tutaj troszeczkę rzadko, więc tak to wygląda. I stół w końcu jest w magazynie, a nie na zewnątrz i nie muszę chodzić tutaj między drzwiami, zamykać się i pilnować, żeby nikt nie weszedł. No i to jest chyba najważniejsza część, jak wygląda sklep. Tutaj jak żeśmy dali shift, to się odwracamy i robimy dalej shift i wchodzimy do zupełnie odmienionego sklepu. Troszkę teraz inny design, może tablica jest dalej niebieska, ale teraz trochę bardziej drewniane, nie jest tak kamieniście, tylko jest tak bardzo gładko, ciepło i zapewne w rzeczywistości pachniałoby jakimś drewnem. I, i taki fajny klimacik by się utworzył. A ceny? Ceny raczej takie same, tylko jedna tutaj malutka zmiana. Mamy teraz y, nową promocję. Enchant schodzi z ceny, jedyne trzy tysiące za trzydzieści sekund. Poprzednio kosztował pięć tysięcy, można dalej używać. Przy czym ostatnio zorganizowałem taki, jakby mówiąc, konkursik, nie, nie konkursik, tylko jakiś mm, rozdanie, nie wiem czy dobrze powiem, voucherka na darmowy enchant, y, jednorazowy darmowy enchant, trzydziestosekundowy oczywiście, wygrał takie coś Janek kropka p l i tutaj ci oczywiście przypominam, możesz dalej wykorzystać swój darmowy enchant, jak mnie znajdziesz i będziesz chciał coś enchantować, to proszę bardzo, nie musisz płacić trzech tysięcy, ale trzydzieści sekund dalej obowiązuje. No dobra, no to by było mniej więcej na tyle z tego sklepu, przejdźmy teraz dalej, bo może być jeszcze trochę różnych rzeczy na odcinek, więc jedziemy. Idziemy sobie oczywiście na spawna i sobie zobaczymy jeszcze coś o handlarzu, bo jest jakaś fajna, fajne triko, które y, udało mi się jakiś przypadkiem odkryć. Normalnie, gdy chcemy handlować, po prostu klikamy na handlarza i wpisujemy handluj. O proszę, mamy tutaj jakąś żelazną siekierę za tysiąc i węgiel drzewny, bo mało jest osób i nie ma, nie ma kto co sprzedać. Ale jest jeszcze jedna opcja na, na, na kupowanie, którą nie wiem, czy jest jakimś błędem, czy coś, ale jeżeli można, to chyba nie jest błędem. Mm, można wpisać mianowicie shop i też się coś pokaże i prawdopodobnie też będzie działać. Zobaczymy, czy to w ogóle można coś kupić.
Tak. E, można coś kupić, czyli widzicie, możecie użyć komendy shop yy, i po prostu cokolwiek, nie wchodzić do handlarza, tylko gdziekolwiek jesteście, możecie sobie pohandlować. Pewnie Dawid się skapnie, bo to nie tak pewnie miało wyglądać. A co to takiego się wynurza jakiś nowy budynek? Pójdźmy tam. No dobra, słuchajcie, mamy jakiś nowy budynek, yy, sądząc po wielkości jakiejś wielkiej sali, jakichś drzwiach, które po prostu bardzo fajnie wyglądają i bliskości kościoła. Możemy mianowicie sądzić, że to jest jakaś szkoła. No właśnie, gabinet dyrektora, woźny, szatniarka i te wszystkie różności, które się znajdują w tej szkole. O, cześć. Dzień dobry, Frank, dyrektorze tejże szkoły. Remixis elo! O, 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 o. No i mamy jakichś losowych uczniów, którzy sobie wchodzą. Tam też to jest druga klatka schodowa, ale pójdźmy po tej. I co mamy teraz w naszym zanadrzu? Mamy tutaj jakąś bibliotekę, jedno z większych pomieszczeń, ale tak to mamy salę do matematyki, salę do języka polskiego, salę do biologii, salę do historii. Nie miałem tego nigdy w szkole, żeby jakaś sala była przystosowana do jednego przedmiotu. Może było to tak umownie, ale nie było to wyraźnie napisane. Więc raczej y, nie bardzo jestem za takim rozwiązaniem. Y, po prostu nie mogłem go jakoś y, w realnym świecie próbować. No i dalej mamy oczywiście jeszcze bardziej przejechane sale, czyli plastyki, chemii, lag, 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 fizyki oraz angielskiego. I przydałaby się tutaj jeszcze sala do aplikacji klienckich, aplikacji serwerowych, sieciowych systemów operacyjnych oraz sieci komputerowych i będziemy już u siebie w szkole. Więc y, można by zrobić jeszcze trzecie piętro, też cztery sale i jesteśmy u siebie. No to także wydaje mi się, że to jest tyle z tej szkoły. Ona jasno przypomina, nie boimy się tutaj z tego słowa określić nolifą, że jest rok szkolny i powinno się chociaż raz być w tej szkole i coś się tam dowiedzieć. Nie wiem, czemu nie mogę tu położyć samochodu, po prostu czasem w niektórych miejscach coś nie da się położyć samochodu. Yy, no nie wiem. Jadę teraz do takiego miejsca, gdzie może być jeszcze coś nowego. Znaczy, no, no nie może, a raczej jest. Lag, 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 lag. Nie wiem, co takie mam lagi. Ała! O, tutaj mamy na przykład Maka, możemy zaglądnąć. Mak, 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 mak. Yy, zmieniło się tutaj trochę, mamy teraz samego kucharza. Yy, coś brakuje tutaj automatów. Yy, był tutaj jakiś, ale teraz już go nie ma. I co możemy kupić? Możemy kupić oczywiście ten sam asortyment, prawdopodobnie nawet po tych samych cenach. Teraz aktualnie jem Liony, one dają tutaj, sprawdźmy co one dają Liony. Da, Liony dają siłę dziesięć i kosztują pięćdziesiąt yy, lokalnych dolarów. I, I normalnie dość mocno posilają. Ale, ale to nie o to chodzi. Muszę uzupełnić wodę, więc kupmy sobie tutaj trochę napojów. Dalej piję monstery, jakby ktoś chciał już tego, jakby ktoś już yy, tego potrzebował.
Więc napijmy się trochę monsterów i uzupełnijmy płyny. Na dworze deszcz, nie ma lata, nie ma co dużo pić, ale i tak piję. No dobra, jeszcze trochę. Kolejna nowość, już ją tutaj widzicie. Dlaczego, słuchajcie, nie ma sklepu i jest jakieś pomarańczowe coś? To pomarańczowe coś nazywa się bied... <clears throat> Product placement, nie patrzcie, zasłaniajcie oczy, jeżeli chcecie uczyć coś product placementu. Tak jest, słuchajcie, mamy Biedronkę na real life, zerżniętą ewidentnie z Reala. Yy, mamy tutaj jakiś bankomat i bardzo fajna rzecz ogólnie ten bankomat, bo możemy sobie w końcu w jakimś miejscu innym niż bank wypłacić po prostu pieniądze. I chciałbym te bankomaty widzieć w wielu innych miejscach na serwerze, żeby można było właśnie wypłacić sobie pieniądze jak najbliżej. To jest chyba najlepsza rzecz w tej, w tej całej pie... Czyli wchodzimy sobie i mamy drzwi automatyczne! Jej! Dalej mamy jakieś chleby, chleby, e, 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 jakieś e, nieotynkowaną teksturę. E, piecyk, którym coś się gotują, prawdopodobnie jakieś pieczywa, a sądząc po tych banerach coś pewnie innego. Puste półki, puste półki, puste półki, puste półki, puste półki. Wyjścia awaryjne, bloczki, te same bloczki, które były w poprzednim sklepie, tylko teraz są na jednym poziomie i bardzo dobrze. Only for personnel, narzędzia, półki, które prawdopodobnie nie można y, sięgnąć, po prostu jakieś tam namalowane takie atrapy i sprzedawczyki, którzy sobie nic nie sprzedają. Taka biedronka trochę truposzów. Tak stoją sobie ci klienci i nic nie robią. <laughs> To przedstawiłem może jakieś nowe lokacje, no to może spróbujemy nas-, naszego szczęścia w kasynie. Idziemy sobie kasyno, kasyna mamy obok, ale ponieważ jestem dość, no wiadomo, jest się bogatym, to trzeba jechać samochodem, no nie ma, nie ma, nie ma zmiłuj. I jakie mam nagrody? dwieście osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, stuwa. Nie bardzo jest co to po prostu y, losować, słuchajcie. Gdyby było jakieś pięćset, to wtedy by może coś y, łyknął. No a tak to no trochę szkoda łykać y, takie małe hajsy. No zobaczcie, tylko dwieście osiemdziesiąt i co ja, i co ja z tego wygram, słuchajcie? Co ja z tego wygram? Bardziej przepiję. Na jakieś dwa losowanka i, no i nie sądzę, żeby coś się tutaj y, solidnego stało. Także sztuką jest tylko wybrać odpowiednią pulę, żeby można było po prostu wygrać. Bo może chwaliłem się, że jakoś tam wygrywałem, ale tak naprawdę mm, można by powiedzieć przepijałem. Czyli po prostu więcej wydałem niż wygrałem. No i tak to właśnie, słuchajcie, wygląda. No nie ma co wygrywać po prostu. W pewnym, pewnym momencie po prostu przepiję. Bo dolar, bo, bo żetonik kosztuje pięćdziesiąt, a podwyższa o trzydzieści. Taka sytuacja, taka prawda i nie powiedziałem jeszcze tego w ogóle w tej serii.
A skoro nic nie wygram, to może jeszcze powiem, co jest, co się stanie z konkursem. Prawdopodobnie, słuchajcie, konkursu nie będzie, bo po prostu nie mam czasu na to y, w ogóle realizować. W zamian tego mogę zrobić y, kolejne rozdania hajsów, jak będę na serwerze i to będą znacznie większe wygrane rozdania hajsów i jakieś tam, nie wiem, dobrze to powiem, giveawaye, y, które po prostu będę jakieś, będę jakieś hajsy rozdawać, na przykład, nie wiem, odszukajcie mnie, czy y, zróbcie jakiś challenge, czy wpiszcie jakiś znak, czy coś takiego, czy zróbcie cokolwiek tam i dostaniecie jakąś nagrodę na, na żywo i się po prostu rozda i każdy będzie zadowolony, nie będzie czekać i trzymać się w napięciu, a ja będę mieć czas na wszystko. A dobra, skoro powiedziałem o rozdaniu hajsów, to może zrobimy sobie jakieś rozdanie hajsów. Kto pierwszy wpisze drugi raz nagrywam, wygra tysiąc dwieście. Także wygrywa, kto dzisiaj wygra, yy, mam na... Drugi raz nagrywam, yy, drugi raz nagrywam, znowu Adrian dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Znowu wygrywa Adrian dwadzieścia pięć zero dziewięć, płacimy yy, tysiąc dwieście. He, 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 he. Poprzednio y, nagrywałem, to było siedemset, no to, no to się no, ewidentnie wzbogacił. Tak na koniec jeszcze zahaczam tutaj, że zmieniłem oczywiście nick, jest teraz y, pomarańczowy, więc nie myślę sobie, że pomarańczowy remixis jest jakąś podróbką. To jestem ja, bo mam taki nick. No i raczej nie sądzę, żeby ktokolwiek wbijał na mój nick, bo hasło jest trudne. Dobra, to było mniej więcej na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam oczywiście bardzo za oglądanie. Zostawcie oczywiście łapkę w górę pod filmem, skomentujcie, dajcie jakieś propozycje, co jeszcze mogę nag-, nagrać na Real Life, czy mogę, czy będę mógł zrealizować jakieś jeszcze nowe pomysły, których jeszcze nie było. No i oczywiście piszcie może w komentarzach, co jeszcze mógłbym nagrywać na moim kanale ogólnie, bo już na serwerze to trochę niewiele. Wydaje mi się, że jeżeli cokolwiek tam zrobią, mam nadzieję, że Daffy też się czymś zajmuje, czy ma jeszcze jakieś tam inne obowiązki, to może się zajmuje jeszcze tym serwerem, to coś jeszcze nowego dołoży i be-, myślę, że będę mieć czas, żeby oczywiście to nagrać. Tak to teraz może na kanale pojawi się jakieś parę jeszcze różnych filmów, różnych pomysłów, które chcę zrealizować. No i y, po prostu polajkujcie i pokomentujcie, czy po prostu będziecie chcieli takie właśnie filmiki. Także to było na tyle. Dziękuję wam bardzo. Na razie. No i cześć.